trzydzieste trzecie P P A minęło. Ja się bardzo cieszę z tego, z tej konstrukcji przede wszystkim. To znaczy z konstrukcji zakładającej rozpięcie festiwalu między Jerrym Springerem, widowiskiem, musicalem konstrukcyjnie bardzo nowoczesnym, dotyczącym mm, współczesności, dotyczącym współczesności w takiej skali e, szerokiej dość, w skali mm, socjologicznej, społecznej. Bo przecież poruszamy problem e, wpływu mediów na, na nas, w, poruszamy problem miejsca re-, religii we współczesnym świecie. No więc to są takie tematy duże.
Ja zobaczyłem dwuczęściowy spektakl muzyczny z piekielnie trudnym materiałem. Tutaj absolutna chwała dla reżysera i, i, i wykonawców.
Jest to pokazane w tak fascynującej formie muzycznej, w tak pociągającej, przewrotnej intelektualnie formie, powiedziałbym, nie wiem, literackiej, dramaturgicznej, że wydało mi się, że będzie czymś absolutnie oczyszczającym poddanie się szokowi.
I loved it. I thought the, the singing was beautiful. I loved the um, the language fits so. Uh, uh, it's just, it's a lovely dramatic, angry language, and there's a, it feels very percussive, and uh, I loved it. I mean, they were it was wonderfully wonderfully performed.
Dla mnie y, największymi wydarzeniami tego festiwalu był spektakl Micro, który pokazał piosenkę w takiej formie na scenie, jakiej jeszcze na tym festiwalu chyba nie widzieliśmy. Y, ciężko o Micro opowiadać, y, ponieważ, y, ponieważ forma tego, tego przedstawienia jest bardzo oryginalna, bardzo, no cóż, jedyna w swoim rodzaju. Przedstawienie będące impresją na temat koncertu, ale używające narzędzi rodem z teatru tańca, nie wiem, pantomimy.
Euh, c'est vrai que c'est un projet qui est hybride, qui est un mélange entre de la danse, puisque le, le corps des musiciens est très très investi, puisque le sujet de la pièce, c'est le rêve d'un concert.
To wszystko jest jeszcze, było jeszcze połączone z perfekcyjnym, e, świeżym, nowym, oryginalnym wy- wykonywaniem muzyki na, na żywo.
Patrząc na to, co, co robiła na scenie Maria Raducanu, no to jest dla mnie rodzaj wykonywania piosenki, który bardzo jest kompatybilny z tym festiwalem. To znaczy, znaczy bardzo gorące przeżywanie e, piosenki, e, dzielenie się szczerymi emocjami z, z publicznością. Mm. No i cóż, no wszyscy, którzy byli na, na, na tym koncercie, myślę, potwierdzą, że no daliśmy się ponieść jakiejś magii, em, którą wytworzyli na, na scenie Raducanu i Ribot.
Cause my mind is changed to the way it's supposed to be.
Voices, które pokazało nam, że sposoby interpretacji kulturowo umieszczone w różnych częściach świata em, mogą się spotkać na jednej scenie i zafunkcjonować niezwykle energetycznie, niezwykle dobrze dla, dla, dla słuchaczy. Mogą, mogą dawać nam bardzo fajną energię właśnie takiej światowej, kulturowej wspólnoty.
The sources of my sound is basically music from all around the world. Not just music, but vocal sounds from all around the world. I've been listening, you know, I'm one of these guys, I spend a lot of time listening to music from different parts of the world, from uh, Eastern Europe and um, S- uh, Central Africa, North Africa. You know, I just love different sounds, and I've always been intrigued by the sounds that the voice has been making.
Bardzo to było ciekawe e, uczestniczyć w koncercie, gdzie, gdzie właściwie każdy śpiewa po swojemu. To znaczy, jeżeli się modlimy, to modlimy się e, tak jak modlą się, nie wiem, Afrykanie, jak modlą się mm, Żydzi, jak modlą się e, przedstawiciele jakichś innych kultur. Ten, ten tygiel kulturowy był, był fascynujący. No i jeszcze perfekcja wy, wykonania muzycznego grupy Voices. Właściwie z Nowego Jorku, a tak naprawdę z całego świata.
Друзья все валят за границу, а я, наверное, остаюсь. Смешно пишет хуево, так будет не тебя женюсь.
Bardzo się cieszę z koncertu Vulgargrad, Bo odkąd zobaczyłem Moulin Rouge, gdzie Jacek Koman śpiewał Roxanne i, i przeczytałem w, na, w napisach imię Jacek, no Jacek to musi być Polak. E, zacząłem, zacząłem gdzieś tam penetrować internet w, w, w jego poszukiwaniu. Okazało się, że Jacek Koman jest, jest Polakiem, polskim aktorem, który wyemigrował do Australii. E, zacząłem się mu przyglądać, no i znalazłem Vulgargrad. Vulgargrad y, pojawił się na festiwalu w klubie Eter i to też y, wzbudziło pewnego rodzaju konsternację wśród stałych bywalców festiwalu, bo my te piosenki świetnie znamy. Może nie wszystkie, ale to były piosenki e, błatne, to były piosenki warszawskie e, typu Bal na Gnojnej, to były piosenki na przykład Wysockiego. I, I teraz my te piosenki znamy z, ze scen teatralnych. Zawsze się śpiewało te piosenki w teatrze. Natomiast Jacek Koman, e, używając absolutnie środków aktorskiej interpretacji piosenki, zrobił z zespołem bardzo dobrą im, imprezę w klubie. Więc e, przy piosenkach, e, które stanowią absolutnie jakiś taki trzon repertuarowy e, przeglądu piosenki aktorskiej, się, nagle mogliśmy się w nieskrępowany sposób świetnie bawić.
Gramy gatunek, który się nazywa blatnie pieśni w muzyce rosyjskiej. To jest rosyjska wersja czegoś, co, co my tu w polskiej kulturze nazywamy, nie wiem, piosenką ulicy, szemraną, coś takiego, knajacką. Rzeczy szemrane zawsze mi jakoś tak były bliskie sercu. Ja nie muszę głęboko kopać, żeby, żeby znaleźć w sobie kwalifikacje do, do wykonywania tego. Zupełnie uczciwie mówiąc, nie myślałem, że, że, to, że my kiedykolwiek będziemy grali w ogóle dla, dla ludzi. Myślałem, że będziemy robić to dla własnej frajdy, która od początku była olbrzymia.
Le Gateau Chocolat to jest taka linia recitali w charakterze typowo edynburskim. Edynburski recital polega na tym, że artysta na scenie w sposób niezwykle mm, widowiskowy interpretuje piosenki. To jest bardzo często śmieszne. Artysta się często przebiera. Bardzo często artysta ma świetny kontakt z publicznością, wychodzi do publiczności, używa sobie tej publiczności, zapraszając ją na, na scenę. I w ostatnich latach z tego, z tego nurtu była Camille O'Sullivan, w zeszłym roku missus Bang, a w tym roku wielki artysta, Le Gateau Chocolat, który ma dwie pasje, operę i ubrania z lajkry. I obydwoma tymi pasjami podzielił się z nami na scenie Wrocławskiego Teatru Współczesnego.
This show is very much an introduction of who I am to the audience, both here and everywhere else that I've done it. In very layman's terms, it's drag, but it's not drag at all because I am not trying to be a woman and I've still got my beard and I'm a bass. And a lot of people ask me why. A lot of people look at it and hear it and think why. And I think that why not?
W tym roku na przeglądzie piosenki aktorskiej było trochę więcej teatru niż, niż może jest to zwy-, zwykle. Przedstawienie sprawdzonej, sprawdzonej spółki Jerzy Bielunas, Ma-, Ma-, Mateo Pospieszalski i Maciek Florek. Przedstawienie z Teatru Kamienica, które też mi gdzieś do serca mocno trafiło, bo te czasy stanu wo-, wojennego do, do, dość intensywnie wspo-, wspominam i zawsze mi to wzrusza, kiedy widzę na scenie świetnie animowane lalki. No a główną rolę w spektaklu grał właśnie mały Adaś, e, który był lalką. E, no i oczywiście artyści związani z tym festiwalem, e, Wojtek Brzeziński, Marta Ledwoń, e, Agnieszka Matysiak, Emilian Kamiński pojawiali się na tym fe-, festiwalu w poprzednich jego edycjach i teraz zobaczyliśmy ich w znakomitym przedstawieniu Wroniec z Teatru Kamienica.
Chciałbym też, żeby ten spektakl zobaczyła młodzież. Dzieci nie, to mimo tego, tej konwencji baśniowej i bohatera dziecięcego nie jest absolutnie spektakl dla dzieci. Tutaj się mówi o bardzo poważnych i skomplikowanych sprawach. Natomiast na tyle ważnych, sądzę, że powinni to oglądać yy, no dzisiejsi piętnastolatkowie, szesnasto, siedemnasto. Oni często uciekają od historii. Często ta historia, prawdę mówiąc, jest im serwowana w sposób no, mało strawny i taki może trochę za ciężki. Dlatego może właśnie teatr szukający innego obrazowania mógłby się stać, między innymi oczywiście, miejscem, w którym się historii dotyka.
Jutro cię wezmę z tych szpitalnych sal, jutro Mateczko, wyprawimy bal.
Konkurs aktorskiej interpretacji piosenki przyciąga tylu e, widzów, tyle, tyle osób jest nim zainteresowanych. Konkurs rodzi nam nowe ta- talenty, jurorzy się spierają.
Burzliwe obrady, pranie mózgów, w zasadzie było nas pięcioro i każdy miał swojego faworyta i to było bardzo trudne. A absolutnie mnie laureatka za X-u pobiła Kasandrą. To ona, ta dziewczyna mnie zahipnotyzowała. Zaśpiewała tak, że ja nie wiedziałam, jak gdyby wszyscy mieliśmy takie wrażenie, że ona to tworzy tu i teraz i nie wiadomo, w jaki rejon, rejon jeszcze nas zaprowadzi.
A to jest moja wykrzywiona twarz, twarz, która nie działa.
Wybraliśmy Jakuba Pawlaka dlatego, że powalił nas właśnie y, oryginalnością, taką, taką i, i dziwnością, i, i materiał był świetny, i właśnie wokalnie był bardzo interesujący i, i był autentyczny.
Choćby za światem było błogwicą, idę ulicą.
Jakub Pawlak jako śpiewający informatyk zasłużył na Grand Prix konkursu aktorskiej interpretacji piosenki.
Naprawdę nie spodziewałem się tego Grand Prix, naprawdę myślałem, że no, dla mnie ta nagroda publiczności to jest po prostu no, olbrzymie, olbrzymie, olbrzymie wyróżnienie. A tutaj jeszcze ten złoty tukan, no nie, no. <laughs> Naprawdę nie wiem, nie wiem, co mam powiedzieć, naprawdę.
To jest, no to jest na tym festiwalu naj, najważniejsze, że damy się uwieść czyjejś osobowości, która, która bardzo nam chce, bardzo się chce z nami podzielić swoimi szczerymi em, emocjami, używając piosenki.
I to jedyna odpowiedź. To jedyna odpowiedź.
Staram się pamiętać o laureatach poprzednich edycji przeglądu piosenki aktorskiej, proponując im recitale, koncerty, spektakle w nowych edycjach festiwalu. Tak w tym roku było z koncertem Plugawe Oko Poety, który był recitalem, koncertem Justyny Szafran. Bardzo jestem z tego za- zadowolony, bo materiał był ryzykowny, a ta grupa artystów spra- sprawdziła się po raz kolejny świetnie. Zakończyliśmy Brelem, galą prezentującą piosenkę aktorską w takim jakościowo najlepszym wydaniu i bardzo takim czystym, solowo wykonywane piosenki z, z repertuarem absolutnie klasycznym, jeśli chodzi o ten festiwal i w przeciwieństwie do Jerry'ego Springera poruszającym tematy Bardzo takie osobiste. Nie te właśnie duże te, tematy społeczno-socjologiczne jak w Jerrym, tylko bardzo, bardzo osobiste, emocjonalne, prywatne.
Mając w sercu żar, przed oczyma zaś grzywkę piwka w oberży róży kwiat.
Brel jest dla mnie tym, czym Szekspir jest dla teatru dla dramatycznego. Ja uważam, że każde pokolenie powinno odkryć Brela na nowo, jego odczytać. To jest według mnie materiał absolutnie ponadczasowy.
Choć gitarę jeszcze mam.
Ta ikona piosenki aktorskiej nie, nie miała nigdy swojej gali. Od początku istnienia tego przeglądu. No jest to raczej jakieś może niedopatrzenie, <laughs> prawda?
Bardzo lubię Jacques'a Brela. Jest um, piosenki, um, to są piosenki, które się nie starzeją. Słuchając tych piosenek, równie dobrze moglibyśmy słuchać tego człowieka na dzisiaj i myślę, że siła rażenia byłaby taka sama. To jest mistrz i taki pozostanie.
Z pojednania pierwszym dniem
Udało się to zrobić tak dzięki wysiłkowi e, olbrzymiej ilości mm, wspaniałych, pełnych wyobraźni, e, kochających teatr i muzykę twórców, że obydwie te, te produkcje, ten początek i koniec, były, wydaje mi się, już można to powiedzieć obiektywnie, bardzo dobre. Bardzo się cieszę z nagrody imienia Aleksandra Bardiniego, to się nazywa dyplom mistrzowski. Zostałem w tym roku jego laureatem, jego odbiorcą. Jestem w związku z tym członkiem kapituły imienia Aleksandra Bardiniego. I przed chwilą właśnie zrobiłem sobie listę takich, e, takich e, po, pomysłów. Mam ich już dość sporo, nawet już jestem po jakichś wstępnych rozmowach z niektórymi artystami, e, więc zaczynamy pracować nad trzydziestym czwartym przeglądem piosenki aktorskiej w dwa tysiące trzynastym roku. E, a jeszcze nie raz będę pamięcią wracał do tego trzydziestego trzeciego festiwalu i bardzo się z niego cieszył.